Regulamin i aplikacja mobile, webowa, jakaś aplikacja związana z nowymi technologiami. Czy trzeba mieć RODO, czy trzeba ogarnąć regulamin, czy trzeba mieć jakieś zgody marketingowe, co trzeba tak naprawdę zrobić pod kątem prawnym, żeby odpalić tego typu platformę. Tak naprawdę trzeba mieć wszystko to, co wspomniałem, tak? Czyli trzeba mieć ten regulamin świadczenia usług drogą elektroniczną, no bo w ramach tej platformy SaaS-owej, mobilowej, webowej, cokolwiek będziesz świadczył czy świadczyła różnego rodzaju usługi, tak? Dostępowe na przykład do tej platformy, konta użytkownika, cokolwiek takiego, tak? Tutaj już nie wchodźmy w szczegóły, usług może być tak naprawdę multum, no bo przez internet da się w sumie świadczyć bardzo dużą ilość różnego rodzaju usług. Trzeba mieć też oczywiście wdrożone przepisy dotyczące ochrony danych osobowych, czyli polską ustawę oraz oczywiście ogólne rozporządzenie o ochronie danych osobowych, czyli RODO. Pamiętaj o tym, że sama polityka prywatności to nie jest wdrożone RODO. Oprócz polityki, czyli tego obowiązku informacyjnego, musisz mieć szereg innych dodatkowych wewnętrznych już dokumentów, na przykład polityka dotycząca usunięcia danych osobowych, tak, czyli kiedy, w jakich okolicznościach trzeba usuwać dane osobowe, polityka czy procedura dotycząca realizowania różnego rodzaju uprawnień, procedura dotycząca zgłaszania naruszeń i do użytkowników, czyli tych osób, które będą korzystali z Twojej platformy, jak i ewentualnie do organu nadzorczego. Także pamiętaj, polityka prywatności to nie jest RODO, tak? A przynajmniej tylko polityka prywatności to nie jest wdrożone RODO. Oprócz tego trzeba mieć jeszcze szereg dodatkowych rzeczy. Zwróć uwagę również, że tworząc taką platformę, będziesz korzystał czy korzystała z usług podmiotów trzecich, na przykład hostingodawca, jakaś serwerownia, programista, księgowy czy księgowa, programistka również, graficy i tak dalej. To są wszystko podwykonawcy, a z podwykonawcami powinieneś czy powinnaś mieć zawartą odrębną umowę. Pamiętaj o tym, że przeniesienie praw autorskich majątkowych wymaga formy pisemnej. I to tyle na dzisiaj. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to zostaw komentarz albo napisz do mnie maila albo prywatną wiadomość, a ja postaram się odpowiedzieć na nią. Także dzięki i do zobaczenia. Cześć.